Witajcie na kanale bez przepłacania kropka p l. Dzisiaj zaprezentuję Wam bezprzewodowy odkurzacz pionowy, na którego premierę czekało wiele osób, w szczególności fanów marki Roborock, popularnego producenta robotów sprzątających. Odkurzacz Roborock H sześć Adapt to debiut tej marki na rynku odkurzaczy ręcznych. Sprawdźcie, czy udany. Odkurzacz Roborock H sześć Adapt można już zamawiać w ramach przedsprzedaży na geekbuying kropka com z dostawą z europejskiego magazynu. Pod filmem umieszczę link do oferty i kod rabatowy, dzięki któremu zaoszczędzicie trochę pieniędzy. Na początku tradycyjnie już sprawdźmy, co znajduje się w zestawie. Od razu muszę pochwalić producenta za umieszczenie pięknej ściągawki, pokazującej, jak ułożone zostały poszczególne elementy, co ułatwia ponowne złożenie odkurzacza do pudełka. Pierwszy istotny element odkurzacza to rura przedłużająca odkurzacz. Następnie wyjmujemy kopertę z instrukcjami obsługi, skróconą i pełną. Mała elektroszczotka do tapicerek, elastyczna rura. Na ten element warto zwrócić uwagę, bo nie wszystkie odkurzacze pionowe taką mają, a bardzo się przydaje. Pierwszy element wieszaka na odkurzacz. Ten element służy do wieszania akcesoriów. Zestaw kołków i wkrętów do wieszaka. Końcówka szczelinowa. Kolejna końcówka odkurzacza, tym razem zakończona włosiem. Ostatnia, ale chyba najważniejsza końcówka to duża elektroszczotka do odkurzania podłóg. Następnie wyjmujemy jednostkę główną odkurzacza. Wygląda solidnie, ale pomimo tego jest całkiem lekka. Odkurzacz waży tylko jeden i cztery dziesiąte kilograma. Poza tym w zestawie mamy jeszcze kolejny element wieszaka na odkurzacz oraz ładowarkę. Tak wygląda całość. Zerknijmy z bliska na odkurzacz. Na pierwszy rzut oka sprzęt wygląda znacznie lepiej od wszystkich odkurzaczy tego typu, które testowałem. Widać, że ktoś popracował nad designem. Na pojemniku na kurz widać wyraźną rysę, ale jest też obok przyklejona uspokajająca informacja, że nie jest to usterka, tylko założona cecha produktu. Odkurzacz wykonany jest z solidnych plastików i dobrze się trzyma w dłoni. Na górnej części rączki wyróżnia się niewątpliwie bardzo ładny wyświetlacz O L E D, na którym pojawiają się podstawowe komunikaty. Pod wyświetlaczem widzimy natomiast włącznik w formie spustu. Kciukiem obsługiwane są natomiast dwa inne przyciski. Mały guzik, którym możemy zablokować lub zwolnić włącznik oraz z tyłu nieco większy przycisk do zmiany biegu odkurzacza.
Pod spustem umieszczona jest natomiast wajcha, którą otwierany jest pojemnik na kurz. Pod rączką znajduje się bateria o pojemności trzy tysiące sześćset dziesięć miliamperogodzin, na której z jednej strony umieszczone są blaszki do ładowania poprzez wieszak, a z drugiej strony gniazdo do ładowania bezpośrednio z ładowarki. Na spodzie baterii widzimy jeszcze jedną wajchę, za pomocą której można łatwo odpiąć cały pojemnik na kurz. Po jego odpięciu uzyskujemy dostęp do systemu cyklonowego, który można łatwo odpiąć i umyć w razie potrzeby. Odkurzacz wykorzystuje system dziewięciu cyklonów oraz pięcioetapowy system filtracji powietrza. Z drugiej strony mamy jeszcze łatwy dostęp do filtra HEPA. Wszystko to sprawia, że sprzęt zatrzymuje w środku dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt siedem setnych procent cząstek z powietrza. Omówmy sobie teraz sterowanie tym odkurzaczem. Sprzęt ten nieco różni się od tych, które do tej pory testowałem. Domyślnie odkurzacz działa w momencie, kiedy naciskamy i trzymamy spust. Dzieje się tak bez włączonej blokady spustu. Małym przyciskiem z boku możemy jednak włączyć wspomnianą blokadę i wtedy po jednorazowym naciśnięciu spustu odkurzacz będzie działał cały czas, bez względu na to, czy naciskamy spust, czy nie. Wyłączy się dopiero, jak zwolnimy blokadę. Na wyświetlaczu widzimy informację, czy blokada jest obecnie włączona, czy nie. Procentowy poziom naładowania baterii, który w trakcie odkurzania zmienia się w stoper odliczający pozostały czas odkurzania oraz informację o włączonym biegu. A mamy tutaj trzy biegi do wyboru i możemy je zmieniać w każdej chwili. Zmiana biegu automatycznie wpływa na pozostający nam czas odkurzania na tej baterii. Okazuje się, że jak przytrzymamy przez dziesięć sekund przycisk zmiany biegu, to uzyskamy możliwość zmiany języka wyświetlacza. Z początku zdziwiłem się, o jakim języku mowa, przecież są tu same obrazki i cyfry. Ale okazuje się, że od czasu do czasu odkurzacz pokazuje również komunikaty tekstowe. Omówmy sobie poszczególne końcówki. Do wyboru mamy ich kilka. Wszystkie bardzo łatwo zakłada się i zdejmuje. Zacznijmy od tych najmniejszych. Mała końcówka zakończona jest włosiem, przydatna w odkurzaniu delikatnych powierzchni. Jest też końcówka szczelinowa, która niestety nie ma opcjonalnego włosia, co na przykład było często spotykane w innych odkurzaczach tego typu. Obie te końcówki możemy wykorzystać w połączeniu z elastyczną rurą, dzięki czemu łatwiej możemy sprzątnąć trudno dostępne miejsca. Mała elektroszczotka przydatna jest szczególnie do odkurzania różnych tapicerek i powierzchni materiałowych. Ma wbudowany silnik, który z dużą mocą obraca szczotkę, znacząco zwiększając skuteczność odkurzania.
Podłączanie końcówek bezpośrednio do odkurzacza jest bardzo wygodne przy sprzątaniu niewielkich powierzchni, ale większość z Was najczęściej będzie jednak korzystać z długiej rury, która szczególnie przyda się do odkurzania podłóg. Rura ma wmontowane gniazdko oraz przewód zasilający zarówno wcześniej wspomnianą małą elektroszczotkę, jak i dużą elektroszczotkę do odkurzania podłóg. Duża elektroszczotka ma wbudowany silnik o mocy aż pięćdziesiąt watów, co zapewnia wyjątkowo szybkie obroty. Zanim przejdziemy do praktycznych testów tego odkurzacza, naładujmy go do pełna, a możemy zrobić to na dwa sposoby. Pierwszy sposób to po prostu wpięcie wtyczki ładowarki bezpośrednio do baterii. Po włączeniu ładowania na kilka sekund zapali się komunikat na ekranie, informując o ładowaniu oraz o tym, ile mamy już procent energii. Odkurzacz można również powiesić na ścianie i ładować baterię poprzez specjalny wieszak. Do wieszaka możemy też przykręcić dodatkowy element, na którym można powiesić wszystkie pozostałe akcesoria. Po naładowaniu do stu procent możemy zobaczyć, na ile czasu odkurzania wystarczy nam baterii. Na najniższym biegu będzie to ponad dziewięćdziesiąt minut, na średnim już o mniej więcej połowę mniej, a na najwyższym będzie to około jedenastu minut. Trzeba też pamiętać, że wyświetlany czas jest przybliżony i należy go traktować orientacyjnie. Sprawdźmy teraz głośność w poszczególnych trybach z założoną dużą elektroszczotką i częściowo wypełnionym pojemnikiem, czyli w najczęściej spotykanych warunkach. Głośność, podobnie jak sama moc ssąca, zmienia się dość radykalnie przy zmianie biegów. Niemniej jednak mój pomiar pokazał, że odkurzacz jest bardzo cichy. W najniższym trybie było to niewiele ponad sześćdziesiąt decybeli, a w najwyższym nieco ponad siedemdziesiąt decybeli. Sprawdźmy teraz, jak odkurzacz robi to, do czego jest stworzony, czyli odkurza. Duża elektroszczotka w połączeniu z ogromną siłą tego odkurzacza wciąga praktycznie wszystko. Maksymalna moc to sto pięćdziesiąt airwattów, czyli podobna jak w odkurzaczu Dyson V dziesięć. Nawet kiedy na odkurzaczu ustawimy najniższy bieg, nie ma problemów, aby idealnie odkurzyć twardą podłogę. Już po jednym przejechaniu sprzątanej powierzchni nie ma najmniejszego śladu po tym, co rozsypałem. Siłę ciągu tego sprzętu będzie można lepiej zaobserwować na przykładzie końcówki szczelinowej. Odkurzacz nie ma najmniejszego problemu z połykaniem zarówno dużych ziaren kawy, jak i z perfekcyjnym wciągnięciem mąki. W trakcie pracy odkurzacza system cyklonowy tworzy w pojemniku na kurz prawdziwe tornado.
Duża elektroszczotka świetnie radzi sobie również na dywanach. Ogromną jej zaletą jest to, że jeżeli sprzątamy na najniższym bądź średnim biegu, odkurzacz automatycznie wyczuwa moment, w którym wjeżdżamy na dywan, zwiększając w tym momencie obroty. Jak tylko zjedziemy z dywanu, po dosłownie dwóch sekundach odkurzacz wraca do podstawowego trybu. To, co chwilę potem zobaczyłem w pojemniku, przeraziło mnie, bo wydawało mi się, że dywan jest czysty, a jedyne co wciągnie z niego to rozsypane ziarenka. Roborock H sześć Adapt dzięki sporej ilości końcówek sprawdzi się nie tylko przy odkurzaniu podłóg. Niesamowicie dobrze czyści się nim meble i różne trudno dostępne miejsca. Odkurzacz jest bardzo lekki, bez końcówek waży zaledwie jeden i cztery dziesiąte kilograma, a jego bateria jest znacznie wydajniejsza od konkurencji, co sprawia, że nie musimy obawiać się o brak energii. Odkurzacz idealnie sprawdza się również w odkurzaniu samochodu. Udało mi się w końcu doczyścić nim bagażnik, z którym inne odkurzacze sobie średnio radziły. Warto również wspomnieć o czyszczeniu odkurzacza. Prawie wszystkie brudzące się elementy możemy łatwo zdemontować i umyć pod bieżącą wodą. Można myć nawet cyklony i filtry. Chociaż u mnie w przypadku filtra HEPA okazało się, że jest idealnie czyściutki, co oznacza, że cały brud zatrzymał się na wcześniejszych filtrach. W razie potrzeby możemy też łatwo wyjąć i wyczyścić szczotki z obydwu elektroszczotek. Przy okazji wspomnę, że z informacji medialnych wynika, że do odkurzacza będzie można dokupić dodatkowe akcesoria, w tym miękki wałek do dużej elektroszczotki oraz stojak na odkurzacz, dzięki czemu będzie można go postawić bez konieczności wiercenia w ścianie. Odpowiadając na pytanie zadane na wstępie, uważam, że debiut marki Roborock na rynku odkurzaczy ręcznych jest wyjątkowo udany. Wydaje mi się, że sprzęt przede wszystkim okazał się nieco lepszy od wszystkich chińskich odkurzaczy, które testowałem do tej pory. I niczym nie odstaje od znacznie droższych odkurzaczy marki Dyson. A pod niektórymi względami, takimi jak czas pracy, bije je na głowę. Po więcej informacji tradycyjnie już zapraszam na stronę bez przepłacania kropka p l. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał i kliknijcie dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z kolejnymi recenzjami. Z góry dziękuję też za wszelkie lajki i komentarze. Pozdrawiam.